Nie, to nie jest fałszywe. To są rosyjskie sporty walki. W odróżnieniu od nieskazitelnego i profesjonalnego wizerunku U F C wypracowanego przez ponad trzydzieści lat, rosyjskie sporty walki skrywają wiele dziwactw. Znajome i zupełnie niewytłumaczalne. Pomimo bogatego, szanowanego dziedzictwa kraju i głównego nurtu zapasów, a teraz mieszane sztuki walki, jest znany nie tylko z elitarnych sportowców, ale także z wielu innych aspektów. Regionalne promocje wydają się pojawiać zupełnie znikąd. Gospodarze zabawiający miliony, ich oryginalne formaty podbijają świat, są kopiowane globalnie nawet przez Dana White'a. To dziwny świat, ale zrobię co w mojej mocy, by cię przez niego przeprowadzić. Proszę rozważ polubienie filmu i subskrypcję kanału. Nieznane, niepojęte. W sporcie to, czego jeszcze nie widzieliśmy, motywuje nas do oglądania. Dwóch największych rywali w starciu kontrastujących stylów, walczących o wszystko, a w przypadku rosyjskich promocji o praktycznie wszystko, co możliwe. Walki Freak Show to nic nowego. U F C, które dzisiaj znamy i kochamy, zostało założone na tym pomyśle. Dowolna sztuka walki, doświadczenie, poziom umiejętności i waga konkurują ze sobą, aby zobaczyć, kto jest największy.
To jest turniej.
To turniej z pojedynczą eliminacją dla seniorów.
Wybieramy najtwardszych, najbardziej złośliwych, najbrzydszych, najcięższych i najbardziej wykwalifikowanych ludzi, jakich możemy znaleźć.
Teraz jest za długo.
Ten koncept pochodzi z jeszcze dawniejszych czasów. Weźmy niesławną megawalkę Ali kontra Inoki, jedno z pierwszych prawdziwych przypadków starcia dyscyplin, gdzie rozwijające się wydarzenia zapoczątkowały erę freak show. Prawdę mówiąc, od początku do końca było to wydarzenie porównywalne do katastrofy samochodowej, ale niezaprzeczalnie było to intrygujące dla mas. Po dziesięcioleciach płaski krąg atrakcyjności przywrócił te pomysły w nowoczesnym wieku, z Rosją jako centrum. Nieprzewidywalność to wspólny motyw w rosyjskich sportach walki. Każdy ruch i akcja wykonane z poczuciem nieokiełznanego chaosu, którego nawet najbardziej ekscytujące walki U F C nie potrafią odtworzyć.
Być może McGregor próbuje naśladować erę showmanshipu ustanowioną przez samego Notoriousa, który samodzielnie obalił przekonanie, że mieszane sztuki walki to krwiożercza, nieprzewidywalna praktyka. Zasiał on ziarna cyrku walki i przewrócił pierwszy domino ery rozrywki. A teraz powstały kolejne wersje jego samego, każda z nich jest bardziej przerysowana niż poprzednia. Porównaj Colby'ego Covingtona i Seana Stricklanda do całej rosyjskiej sceny mieszane sztuki walki, ale ich potyczki wykraczają poza złośliwe słowa, utrzymując przemoc poza klatką, tak samo jak w środku. Chociaż nie są to klasyczne sporty walki, to właśnie z tego powodu konkursy w policzkowanie są tak cholernie pociągające.
O, i slap zady leży na tyłku.
Walki na policzki, choć teraz popularne, mają korzenie w licznych rosyjskich promocjach walk. Pustka w rozrywce online pozostawiona po coronavirus disease była przestrzenią przygotowaną na dziwne, prowokacyjne treści, a sztuka uderzania dłonią w brodę była potrzebnym błyskawicznym uderzeniem. Podobnie jak w składzie U F C, to królestwo ma swoje postacie, bohaterów i złoczyńców, a odpowiednio nazwany pierożek Wasilij Komocki stał się twarzą tego sportu. Napędzany przez morze twórców treści, jego potencjał do stania się wirusem był oczywisty, a taki człowiek jak Dana White szybko skorzystałby na tym formacie. Naturalnie świat zachodni był mniej otwarty na jego przybycie, zwłaszcza z powodu związków z firmą U F C, która szczyci się integralnością w odniesieniu do zasad i bezpieczeństwa, co jest reakcją, którą wielu uważa za uzasadnioną, nawet gdy oficjalny zestaw zasad został wprowadzony dla sportu, brak lepszego terminu od tamtego czasu do teraz ma jedną śmiertelną wadę – brak jakiejkolwiek formy obrony. Pod względem bezpieczeństwa masy kiedyś podzielały podobne negatywne nastawienie do mieszane sztuki walki i U F C, więc kto wie, może szalony eksperyment Rosji, który teraz leży jako nowa, błyszcząca zabawka Dana, może sprzedać miliony płatnych transmisji w dalekiej przyszłości. Wraz z rosnącą dyskusją na temat chroniczna traumatyczna encefalopatia i walki bokserskie, slap fighting stał się przedmiotem debaty na temat dobrobytu sportowców.
Do rzeczy, nie sądzę, aby jakakolwiek komisja powinna popierać slap fighting. Uważam, że to jeden z najbardziej bezsensownych, niepotrzebnie ryzykownych i niebezpiecznych sportów.
Nie ma obrony, dosłownie, nie wolno ci się bronić, a więc to, co dostajesz, to w zasadzie dwie osoby wymieniające się ciosami, powodującymi wstrząs mózgu.
Dopiero teraz zaczynamy dostrzegać długoterminowe skutki mieszanych sztuk walki jako kariery, więc staram się myśleć o dobrobycie tych zawodników po dziesięcioleciach. Niskie oceny widzów w pierwszym sezonie Power Slaps spowodowały, że jego dom przeniósł się do Rumble, nawet pomimo krytyki i spadku długoterminowej oglądalności. Dana White wydaje się podwajać stawkę.
Jesteśmy numerem jeden w National Football League, National Basketball Association i National Hockey League, czyli we wszystkich głównych ligach sportowych. F jeden World Wrestling Entertainment i kogo jeszcze zapomniałem i dodałeś je wszystkie razem, ich liczby nie porównują się do Slaps. Wydaje się to trochę wątpliwe, tak? Możesz wątpić, ile chcesz.
Modena podkreśla sukces sportu innymi liczbami. Pandemia zmieniła mentalność wobec konsumpcji mediów, wprowadzając krótkotrwałe bodźce i szybkie zastrzyki dopaminy. Walki na policzki są w tym idealne, co potwierdzają metryki na TikToku. Dziwaczne i niewyobrażalne. Każde z tych rosyjskich wydarzeń zyskało względną popularność online, co świetnie obrazuje format przewagi liczebnej. Stawianie wielu zawodników przeciwko jednemu, bez względu na wzrost i wagę, jest absolutnie absurdalne. A z tego co wiem, te walki są inicjowane przez rosyjską federację Epic Fighting Championship, której głównym celem wydaje się być stworzenie jak najbardziej absurdalnego widowiska wizualnego. I to działa. I tak jak wcześniej Slap, ten szalony format odniósł sukces na międzynarodowej scenie. Najbardziej niesławny być może, najsilniejszy człowiek na świecie, Eddie Hall, rywalizujący w brytyjskim freak show przeciwko nie komuś o równym statusie, a dwóm o wiele mniejszym.
Jak zamierzasz nadążyć w oktagonie, jeśli już się pocisz, mówiąc?
Ostrzegałem was. Dosłownie powalę jednego z was na ziemię, podniosę go i zwalę nim drugiego. To jest to, co się stanie.
On jest... Mówi...
Ochrona jest tutaj!
Mam twoją ochronę, nie przemoc w tej skali. Mike na moment na uboczu, odpowiednio nazwana Liga Światowych Freaków Walki, mogłaby być gospodarzem potencjalnie najbardziej szalonego momentu w historii sportów walki. Wpływ ten sięga jeszcze dalej, a wydarzenia są bardziej szalone. Przykładem jest mistrzowska sztuka karcianego jiu-jitsu, założona przez Rosjanina Vika McKeevy, a obecnie rozwijana przez amerykańską promocję.
Runda pierwsza.
Vic McKeef błyskawicznie blokuje pas bezpieczeństwa Matta Williamsa.
Vic ma tutaj wiele opcji.
O, i trafia w cielęcy krajobraz.
Lopaps spojrzał romantycznie. Pokazy bitew, mimo swojej absurdalności, są odświeżające i dalekie od wysokich stawek, jakie U F C stawia przed zawodnikami fizycznie i emocjonalnie. I choć nieodłączne ryzyko walki pozostaje, trudno nie znaleźć w tym czegoś atrakcyjnego. U F C odeszło od idei, że większe znaczy lepsze. Większe walki, większe areny, większe gwiazdy i większe wypłaty. Rosyjskie sporty walki przyjęły pierwsze z tych, ale inaczej niż można by sądzić. To rekordowe starcie sześćset na sześćset. W monotonnej erze walk z nasyconymi wieczorami walk Apex, rozczarowującymi głównymi wydarzeniami i niskimi oczekiwaniami, nie ma nic złego w oddaniu się szalonym wydarzeniom, które przyniosła nam Rosja.